Witajcie widzowie. Wiele czasu minęło od tego momentu. Wiele próśb pojawiło się w tym czasie i w końcu się zebrałem. I tworzę dla Was aktualizację do mojego pierwszego filmu na tym kanale, czyli jak zrobić postać PvE. Muszę przyznać, że zaskoczyła mnie wysoka popularność tego filmu, gdyż był długi, bez muzyki w tle. Jedyne tło jakie było to moje długie zastanawianie się pomiędzy słowami. Mało ciekawie zmontowany oraz jak to bywa w pierwszych filmach, z reguły bardzo szybko znikają gdzieś na YouTube i nikt o nich nie pamięta ani nie zagląda. Film będzie troszeczkę rozszerzony o więcej przedziałów levelowych oraz opisów, natomiast w dalszym ciągu w większym stopniu skupię się na endgame postaci. Również zanim zacznę wszystko omawiać, informuję, że film jest nagrywany 10 kwietnia 2025 roku, co oznacza, że jeśli ktoś obejrzy ten film za rok lub 2 lata, to niektóre rzeczy zawarte w nim mogą być już nieaktualne. Kiedy pierwszy raz robiłem research i chciałem zrobić bogatszy poradnik, chciałem w nim uwzględnić ekwipunek na niższe levele, tak aby osoby, które powracają do gry, mogły się zainspirować. Natomiast z biegiem czasu ten element stał się zbędny, gdyż w niedawnej aktualizacji reworku Early Game otrzymujemy gotowy ekwipunek za ukończenie konkretnych aktów i raczej trzymałbym się tych standardów aż do 60 AW. Często natomiast otrzymuję pytania, co wybrać dalej. Czy wybrać broń na 60 czy 65? Czy wybrać broń na 80 czy 83 AW? Oczywiście prawdopodobnie bardziej Wam odda, jeśli będziecie brać broń z wbudowanymi bonusami pod konkretny akt, aczkolwiek nie jest to sztywna reguła. Starajcie się brać to, co jest dostępne w danym momencie, nie szukając tygodniami jednego wymarzonego seta, ponieważ to i tak są przejściowe poziomy i cała gra rozpoczyna się dopiero na 90 AW. Przejdźmy teraz do osłonek w broniach, a dokładniej do opcji, na które warto zwrócić uwagę. Oczywiście najlepszym wyborem jest posiadanie broni głównej z zieloną opcją S% do obrażeń oraz SL siły lub ataku, a w broni drugorzędnej posiadanie SL ogólnego i SL brakującego nam w pierwszej broni. Jeśli chcemy coś tańszym kosztem, w tym przypadku, to możemy pozostawić sam SL ogólny w drugiej broni, bez dodatkowego dopełniającego. Ważnym jest, abyście nigdy nie robili ekwipunku bez SL ogólnego, gdyż bardzo dużo będziecie na tym tracić i nawet S do obrażeń Wam niewiele pomoże. Inną alternatywą jest robienie broni głównej z opcją S, SL ogólny. W takim przypadku stawiacie czysto na build na kartach, dlatego stwórzcie set z bardzo wysokimi lub maksymalnymi SL-ami. Dodatkowe opcje, na które warto zwracać uwagę w osłonkach, to szansa kryta, obrażenia kryta, zwiększone obrażenia oraz zwiększone obrażenia na konkretny rodzaj potworów.
Należy natomiast pamiętać, że występowanie jakiejkolwiek opcji dodatkowej w standardowej osłonie S do obrażeń plus SL może znacząco zwiększyć też wartość danego ekwipunku. Co do run, jest to zabawa głównie na endgame'owe bronie. Totalnym standardem jest 13% siły ataku, czyli najlepsza i najbardziej uniwersalna opcja. Jeśli natomiast posiadamy bardzo dużą ilość pieniędzy, to możemy pokusić się o wymaksowanie drugiej opcji, którą najlepiej gdyby była szansa kryta lub bazówka w przypadku magów. Chcąc maksować postać, również nie powinniśmy się ograniczać do broni tylko plus 8, ale do dążenia do plus 9 lub 10. Daje nam to większą siłę przebicia się przez poziom obrony potworów oraz bossów. Jak rozdawać punkty na kartach SP? No, tutaj mogę przedstawić kilka opcji. Build dla SP maga. Z racji, iż mag nie czerpie takich korzyści z ataku jak reszta klas, to jego karty głównie są budowane full element, reszta atak. Build uniwersalny. Build, który zawsze działa, dobry na wszystkich klasach poza magiem oraz na większość sytuacji, czyli full atak, reszta element. Jeśli chodzi o perfekcję, w największym skrócie im więcej ataku oraz elementu, tym lepiej. Skrzydła SP. Tutaj pozwoliłem sobie zrobić mini tier listę. Tier S. Mecha skrzydła, mega silne skrzydła, wręcz nie rozumiem, dlaczego coś takiego powstało. Myślę, że bardzo długo nie będzie lepszych skrzydeł. Dają chorą ilość bazowych obrażeń oraz możliwość zwiększenia obszaru bicia naszych umiejętności oraz autoataków. Tier A. Choinkowe skrzydła, stałe obrażenia plus ściąganie resa na debuffie. Moim zdaniem dość mocne skrzydła, ale nie stawiałbym ich obok mecha skrzydeł, gdyż te drugie mają większe zastosowanie. Tier B, drzewo skrzydła oraz steampunkowe skrzydła. Skrzydła ogólnie silne dzięki stałej ilości wbudowanych obrażeń. Tier C, skrzydła retro oraz księżyca. Dobre, jeśli szukamy czegoś taniego i przejściowego. W przypadku skrzydeł księżyca uważam również, że są to najlepsze skrzydła, jeśli chcemy coś niskobudżetowego. Tier D, onyksowe, kryształowe, złotego orła oraz wróżki. Skrzydła te już nie robią takiego wrażenia jak parę lat wstecz. Ich główną wadą jest to, że efekt onyksowego cienia pojawia się tylko z pewnym prawdopodobieństwem oraz tylko i wyłącznie na umiejętnościach, w przeciwieństwie do skrzydeł chociażby z tieru B lub C, których buff mamy również podczas autoatakowania. Kwieciste skrzydła natomiast moim zdaniem są fajne, ale zwyczajnie słabsze od tieru C. Tier E, skrzydła mieczy, bardzo tanie i ostatnie skrzydła, które dają obrażenia z dość niskim prawdopodobieństwem.
Zanim przejdę do opcji w zbrojach, na jakie powinniśmy zwrócić uwagę, to podzielę się z Wami informacją na temat dwóch zbroi w tej grze, które dają nam boost do obrażeń. Zwiewna tunika zmniejsza wszystkie odporności przeciwnika o 3. Błyszcząca szata bandy rozbójników zwiększa siłę ataku magicznego o 100. Osłonki w zbrojach. SK procent efekty jest ogólnie dobra na rajdy. S procent do obrony dobra na moby, jak i na rajdy. S procent do resa dobre na low levelu, kiedy mamy za mało tej odporności. S procent do PZ opcja bezużyteczna. Dodatkowe opcje, na które warto zwrócić uwagę, to obrony magiczna, krótko oraz długodystansowa. Runy w zbroi nie są aż tak wymagane na niższych poziomach, natomiast od aktu 9 warto mieć trochę obrony również. Jeśli mowa o kapeluszach, to czułki dla magów oraz kapelusz w kształcie czubka dla pozostałych klas, szlachetna korona Smoczego Rogu, filcowy kapelusz Mulanów oraz kapelusz Wiedźmy Laureny, który jest ogólnie dobry na każdym etapie gry. Maski. Przez prawie większość gry będzie nam towarzyszyć maska X, maska grozy lub monokl, ten z różową kokardą. Na 88 AW levelu zmieniamy na maskę górników. Co do wróżek, to nie ma dużego wyboru. Jeśli mamy niski budżet, to bierzemy boskie, a jeśli wysoki, to kupujemy drony. Najlepszą opcją w osłonie wróżki jest oczywiście procent do sił ataku. Jeśli mamy bardzo duży portfel, to możemy zrobić drugą opcję S. W przypadku łucznika, wojownika oraz MSW będzie to procent do szansy krytyka, a u maga będzie to siła ataku lub procent do wróżki. Zestaw morskich lub kamiennych. Tutaj w tym przypadku dobra będzie opcja, o której mówiłem wcześniej, z armem, z osłonką do ogólnej odporności. Roby plus Hazerumble, pod lolkę, Smoczego Lorda, parowe. Warto brać pod uwagę również rękawice Smoczego Rycerza, którymi można śmiało zastąpić pozostałe. Pierwsza biżuteria pod obrażenie jest od 15 AW i na fragmencie filmu macie pokazane, jak je zdobyć.
Następny set biżuterii jest na 60 oraz 80 AW. Kupujemy te zwykłe, nieprzerabiane, gdyż nie opłaca się to na tym etapie gry. Zależy nam najbardziej na opcjach redukcja kryta oraz zwiększone PZ z większym naciskiem na kryt. Na endgame kraftujemy biżuterię z aktu 9. Zestawy kostiumowe. Pod moby oraz rajdy z minimum 99 levelem najlepszym setem jest czapka Dino, skrzydła Dino, steampunkowy skin oraz kostium Wielkanocnego Króla. Pod potwory nie mające 99 levela, jak na przykład rajdy A6, zakładamy czapka Dino, skrzydła Dino, owocowy skin i kostium z procentem do obrażeń. Możemy również zamiast tego założyć pełny set Faraona ze skrzydłami oraz owocowy skin. Natomiast zestaw Dino jest o tyle wygodny, że pasuje do obydwu setów, nie tracimy tak dużo i dodatkowo daje expa AW, którego set Faraona nie posiada. Jeśli chodzi o pety, to wymieniłbym 5, które warto brać pod uwagę. Mruczka Y, aktualnie najlepszy zwierzak, posiada WOK, doświadczenie bohatera oraz największy buff do obrażeń dla naszej postaci. Następnie Panda posiada to samo co Mruczka Y, wyjątkiem jest 5% obrażeń mniej oraz rodzaj rzucanego woka, który według niektórych graczy jest wygodniejszy. Wydra, czyli najsłabsza wersja dwóch poprzednich petów, posiada wok i obrażenia, ale nie ma bonusu do expa AW. Torcik, pet nie posiadający woka, natomiast jest jednym z dwóch, razem z Mruczkałajem, który posiada 15% do obrażeń. Zając Czarnowic, najlepszy pet do zbierania golda. W przypadku SPP na piernika para zakładamy Halitusa lub Foxy, na piernika Pura zakładamy Forgę, na piernika Pira zakładamy Marię. Co wybierzecie, to już jest kwestia waszego gustu. Jedyna moja uwaga jest taka, że Foxy jest tylko dla magów, a Forga jest na każdą klasę oprócz maga. Top 1 tytułami są oczywiście Wieczny oraz Master Trainer. Natomiast ten drugi jest na tyle trudny do zdobycia, że lepiej po prostu kupić od graczy Wiecznego i mieć prawie identyczne korzyści.
Z pozostałych tytułów wartych uwagi oraz dla osób posiadających niższy budżet, nie mierzących w tytuł wieczny, polecam Boski, Legendarny Bohater, Zdobywca Wieży Nieba, Mistycznie oraz Bystrzak. Tytuły te warto kupować tylko gdy są dostępne w skrzynkach w Nosmalu, gdyż w innym przypadku są bardzo drogie. W przypadku tatuaży to tutaj się praktycznie meta nie zmienia. Dla wszystkich klas za wyjątkiem maga wybieramy pozycję do ataku oraz przeszywające spojrzenie. Natomiast u maga zamieniamy przeszywające na magiczną wiedzę. To by było na tyle. Jeśli coś było niejasne, to zapraszam do zadawania pytań w komentarzach lub polecam też zajrzeć na nosapki. Nara.